Today is a really big deal.
To ważny dzień.
It's a major piece of the puzzle.
Może wiele wyjaśnić w kwestii przyczyn wypadku porucznika Moody'ego.
It's going to tell us a lot about the airplane and what was going on with it when Lieutenant Moody crashed here.
It's really murky down there.
Mimo słonecznej pogody woda jest mętna.
I thought it'd be better today because it's sunny and calm.
Musieliśmy ją wczoraj zmącić.
But I think yesterday just stirred everything up.
We're still waiting on straps, okay? Do not move the cable. Very good, good.
In a few minutes, we're going to see Allison engine coming up that powered the P-39 that Frank Moody was flying.
Za kilka minut zobaczymy silnik Allison, który napędzał samolot Franka Moody'ego. Nie mogę się doczekać.
And I can't wait.
All right, I got to spin it, but the radio's going to be in the way.
I'm seeing the airbag and the airplane hook is coming up.
Dźwig wyciąga silnik.
But there it is, about 2 feet underwater, and it hadn't been this high
Mamy go. Na powierzchni pierwszy raz od 11 kwietnia 1944 roku.
1944, April 11. Yeah, you can stop right there. The bolts are underneath.
Wystarczy.
Good work.
Dobra robota.
Pretty smooth for. Congratulations. Zero this. Piece by piece, the airplane's coming up.
Wydobywamy samolot kawałek po kawałku.
Just don't have all the words to express.
Nie wiem, co powiedzieć. To chyba najcięższy element.
Probably the heaviest single element of the aircraft. So very cool.
Dzięki niemu dowiemy się wiele o samolocie.
It's going to really start to teach us a lot about this airplane.
Getting it back to the Tuskegee Airman National Museum in Detroit to start the conservation process.
Musimy przetransportować go do muzeum w Detroit i zacząć prace konserwacyjne.
Having the engine, propeller, the gearbox, all of that to examine from a forensic side will help us determine what was the cause of the
Zbadanie wszystkich elementów pozwoli nam wskazać przyczynę wypadku.
Yeah.
accident.
Are we good to go? All right, go ahead. Now we have to transport it ashore.
Zabieramy silnik na wybrzeże.
We've got to get it off of this barge, move it onto a flatbed vehicle, and then transport it to the Conservation Laboratory in Detroit.
Musimy przenieść go z łodzi na ciężarówkę i przewieźć do pracowni konserwatorskiej w Detroit.
We do need to move the water machine.
Pora wyciągnąć silnik z wody.
Are you pumping currently or?
No.
No.
Okay.
We just turned it off.
All right.
Ready for the end?
Gotowi?
Got it.
I got it.
You go up just a little bit.
Powoli.
All right, hold.
All right, nice and slow.
Nice.
The laying out a plane like this today is an incredible visual opportunity to get a feel for how big this airplane is.
Rozłożenie elementów pozwala pojąć, jak duży był samolot. Trudno to sobie wyobrazić, widząc rozrzucone elementy pod wodą.
It's hard to imagine it when you're underwater looking at just a little piece here and a little piece there.
Naprawdę robi wrażenie.
And it's pretty impressive to kind of see it like this.
Pierwszy raz od wypadku fragmenty znajdują się we właściwym ułożeniu.
This is the first time these artifacts have come together in this orientation since the airplane went apart 79 years ago. This is the artifact that designed this entire airplane, the 37 millimeter cannon.
Działko kalibru 37 mm to kluczowy element konstrukcji.
It was mounted at the nose, and it was also armed with 50 caliber machine guns on either side.
Na dziobie samolotu zamontowano też dwa karabiny maszynowe.
And so with all of this stuff up in the forward fuselage, there was no room for the engine.
Dlatego silnik musiał być przeniesiony za plecy pilota.
So the engine went back behind the pilot. And that was a very unique situation for a single seat fighter aircraft at that time.
To wyjątkowa cecha tego myśliwca.
It gives me pause to think this big, massive 1,200-pound engine would actually fly in an airplane.
Niezwykłe, że silnik ważył prawie 550 kg. Jednak myśliwce P-39 miały ograniczenia. Najlepiej sprawdzały się przy prowadzeniu ostrzału na niewielkich wysokościach.
So you needed airplanes that would go further.
Potrzebne były samoloty długodystansowe, takie jak P-51.
And they got the 51. It could go further, it could go higher, it could fly longer, it could turn better.
Ten myśliwiec mógł lecieć dalej, dłużej i wznieść się wyżej. Miał lepszą zwrotność.
It had all of the agile traits of a fighter.
Był naprawdę zwinny. Od razu zakochałem się w P-51.
When I got and I took it off, I fell in love with it.
Ten samolot był doskonały w obsłudze.
First time I flew it, it was such a beautifully handling aircraft.
The Tuskegee pilots had a very specific role in combat.
Piloci z Tuskegee mieli ochraniać bombowce w czasie nalotów.
Their job was to accompany bombers on these targeted bombing runs.
Bombowce i osłaniające je myśliwce nie przestają niszczyć niemieckich pozycji.
Huge fleets of Allied bombers, protected by umbrellas of fighter planes, continue their all-out offensive upon Nazi war plants in Europe.
The flight fighter groups are averaging 46 bombers lost per mission.
Traciliśmy średnio 46 bombowców w każdej misji. To wiele ofiar.
Per mission.
Dlatego zaczęliśmy ich osłaniać.
That's why we got the job of escorting bombers.
Colonel Davis said, don't leave the bombers.
Pułkownik Davis zabronił odłączania się od bombowców.
That German fighter leaves, let him go, and you stick with the bombers.
Mieliśmy nie ścigać niemieckich myśliwców.
10 men on each bomber airplane, only one man in that German fighter.
Na pokładzie wrogiego samolotu był jeden człowiek, w bombowcu 10.
We would protect the bombers and bring those. When we first started flying, they knew that there was a new fighter group that had joined the Red Tail.
Musieliśmy dbać o bezpieczeństwo naszych. Wiedzieli, że dołączyły do nich czerwone ogony.
They said, these guys flying these damn Red Tails.
Pytali, kto osłania ich całą drogę, kim są ci ludzie.
These guys are with us all the way about where? Who are these guys?
Media zaczęły się interesować pilotami z Tuskegee. Nie tylko gazety afroamerykańskie, ale ogólnokrajowe. Pisano, że są doskonali i niemieccy piloci nie mają z nimi szans. Zaczęli nas rozchwytywać.
They wanted us.
Nie mogli uwierzyć, że to czarni pilotują.
Planes when we got over there. <laughs> Because the book said no, they can't do that.
Eskorta myśliwców dodaje otuchy w czasie misji. Ten pilot czuje się bezpiecznie, gdy chroni go kompan w myśliwcu.
As far as he was concerned, this man could fly top cover for him any day.
Wiedziałem, że w bombowcach lecą biali piloci, ale dla mnie to byli po prostu Amerykanie. Nie zwracałem uwagi na nic innego. Graliśmy w jednej drużynie. Piloci z Tuskegee byli w Europie nie do zatrzymania. Kto jest najlepszy? Ten, który opowiada, czyli ja.
Throughout
To koniec wojny w Europie.
the war in Europe.
Dzień zwycięstwa to święto dla Afroamerykanów. Cały świat trzeba oczyścić ze zła, od którego uwolniono już jego połowę. Liczyli, że po powrocie do kraju zwyciężą wartości, o które walczyli. Pamiętam, jak schodziliśmy ze statku i zobaczyłem informację, że czarni żołnierze mają się skierować w inną stronę niż biali. Pomyślałem, że ten kraj jest niereformowalny. Po wojnie piloci z Tuskegee podlegali segregacji, ale ich sukces w Europie był zalążkiem zmian. Pierwszym krokiem było podpisanie przez prezydenta Trumana rozporządzenia o desegregacji w siłach zbrojnych. Na mocy rozporządzenia prezydenta nastąpi integracja wszystkich jednostek wojskowych. Zajmie to trochę czasu, lecz polityka w tej kwestii została już ustalona. Dokonaliśmy czegoś niezwykłego. Gdyby nie nasz sukces, Truman nie podjąłby tej decyzji.
Made that move.
W armii zniesiono segregację rasową wcześniej niż na rynku pracy i w edukacji.
So the military becomes integrated before most of corporate America, before most higher education does. And so it really provides one of the building blocks for the larger success of the civil rights movement in the 1950s and 60s.
To jeden z fundamentów dla sukcesu ruchu praw obywatelskich.
One of the troubling things that happens at the end of World War II is that the first wave of books that come out about the war really write Black Americans out of the story.
Jednak książki z tego okresu pomijają udział czarnych w wojnie.
That's why it took so long before the service, the patriotism, the tremendous successes and path-breaking work of the Tuskegee Airmen to come to the forefront.
Dlatego długo nie mówiono o sukcesie tych pilotów.